Cześć, tu Łukasz Supergan, sklep osiem A kropka P L. W dzisiejszym odcinku poradnika chciałbym opowiedzieć Wam, w jaki sposób przygotować się do kilkudniowego wypadu w góry. Takiego, podczas którego biwakujemy na szlaku oraz gotujemy w naszym własnym obozie. Jak zwykle podstawą będzie plecak. Tym razem większy, nieco bardziej rozbudowany, ale wciąż komfortowy, tak jak ten Deuter Futura czterdzieści dwa. To plecak, gdzie miękki pas biodrowy płynnie przechodzi w siatkę wyściełającą plecy, zapewniając idealną wentylację i dopasowując się do naszej sylwetki. Podstawą mojego biwakowania jest zawsze śpiwór. Puchowy albo syntetyczny, zależnie od pogody. Śpiwór uzupełniam lekką matą. Taki dmuchany materac jest doskonałym kompromisem pomiędzy wagą, wytrzymałością a wygodą snu. Pompuje się do grubości kilku centymetrów, a jednocześnie jest na tyle mały i na tyle lekki, że mogę spakować go do plecaka zamiast nieść zrolowany na zewnątrz. No i na koniec samo schronienie. Od kilku lat w polskie góry chodzę już bez namiotu. To, czego używam, to tarp. Wynalazek znacznie lżejszy i znacznie wygodniejszy od namiotu, a pozwala spać właściwie w każdych warunkach, może poza huraganem czy ciężkim opadem śniegu. Dlatego jeżeli nie spodziewam się śnieżycy, zabieram taką lekką plandekę, którą rozstawiam na kijkach teleskopowych. Podczas dłuższej wędrówki mój zestaw ubrań będzie trochę bardziej rozbudowany niż podczas krótkiej jednodniowej. Przede wszystkim będą to dwie koszulki termoaktywne. Jedną z nich będę miał cały czas na sobie. Druga będzie czekać w plecaku albo suszyć się na plecaku, tak abym mógł ją od razu zmienić. Obowiązkowa będzie także ciepła bluza na chłodniejsze dni oraz na biwaki, kiedy zachodzi słońce i robi się zimniej. Spodnie nylonowe. Cienkie, ale wytrzymałe, mocne, a zawsze długie, dlatego że wolę chronić moje nogi nie tylko przed zimnem, ale także przed palącym słońcem. A także kurtka. Lekka, bardzo pakowna, ale wyposażona w membranę. Taka, która da mi osłonę nawet podczas wielogodzinnej ulewy. Podczas wyprawy wielodniowej warto zabrać ze sobą buty nieco wyższe. Takie, które pozwolą na pokonywanie trochę trudniejszego terenu. Modele, które wybieram, będą miały podeszwę Vibram, a jednocześnie będą oddychające. Do butów rzecz jasna skarpety. Nie jedna, ale aż trzy pary. W moim przypadku jedna para służy zawsze do wędrowania. Dwie pozostałe są zapasem czekającym w plecaku na nieprzewidziane sytuacje. No i na koniec ostatnia część garderoby, czapki. Ponownie. Nie jedna, ale aż dwie. Pierwsza z nich chroni mnie w razie zimna. Druga, w razie gorąca, czapka z daszkiem chroniąca podczas upałów przed słońcem i przed przegrzaniem. Nawet podczas wielodniowej wędrówki nasz zestaw do gotowania może być minimalny. Składa się przede wszystkim z ultralekkiego tytanowego palnika. Kompletnie niezawodny, przeszedł ze mną tysiąc kilometrów przez Narodowy Szlak Izraelski. Litrowa menażka z niewielką miską oraz łyżką. Doświadczenie wielu długodystansowych szlaków nauczyło mnie, że jeden litr To objętość wystarczająca dla samotnego wędrowca nawet na bardzo długim szlaku. I na koniec nóż. Prosty, niezawodny i bardzo lekki, z wygodną i bezpieczną osłonką, która chroni ostrze. Dla tych z Was, którzy cenią lekkość i wygodę, jedzenie liofilizowane. Zabierzecie je ze sobą i przygotujecie dosłownie w każdych warunkach. A także niewielka butelka. W warunkach polskich gór z wodą nie mamy zazwyczaj problemu, ale niewielki zapas wody zawsze warto mieć ze sobą. Podczas długiego marszu szczególnie przydatne będą kijki teleskopowe. Ten wynalazek odciąży nasze mięśnie i stawy, zwłaszcza podczas długich zejść. Do tego apteczka. Wystarczająco duża, aby zmieścić wszystko to, co niezbędne podczas długiej wędrówki. Czołówka. Podczas wielodniowych wędrówek niezbędne. Na wypadek marszu nocą, ale także podczas biwakowania albo podczas długich nocy spędzonych pod namiotem lub tarpem. Ostatnią rzeczą, jaka znajdzie się w moim plecaku, będzie niewielkie krzesiwo. Gaz w zapalniczce może się skończyć, zapałki mogą zamoknąć, ale taki drobiazg wystarczy do rozpalenia naszego ogniska albo naszego palnika kilka tysięcy razy. Tak spakowany plecak jest gotów do nawet bardzo długiej wędrówki. Warto pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Razem z jedzeniem, sprzętem i wodą całość nie powinna przekraczać masy jednej piątej naszego ciała. Wtedy wędrówka z takim ciężarem będzie nie wysiłkiem, ale przyjemnością. To tyle. Mam nadzieję, że te porady okażą się przydatne. Do zobaczenia na szlaku.